Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie na pierwszej gali. W zeszłym roku miałem przyjemność wręczać, ale na zabawie sportowców tę nagrodę Grzegorzowi Pijanowskiemu. Z tego co słyszałem, za Kotarą również w tym roku jest nominowanym, aczkolwiek jeszcze koperty nie otworzyłem, to sprawdzimy, czy piłkarze u nas górą, czy też inni. No cóż, są ci, których na dzisiaj kilku przyjmowałem na odpracowywanie za swoje różne tam wybryki w ramach prac zleconych przez sąd, ale są ci, którzy nam przynoszą sławy i chluby i rozsławiają imię gminy. Bardzo wielki pogłos z wyregulowanie tego dźwięku. Rozsławiają imię gminy na terenie powiatu, województwa i na arenach sportowych, bo tak trzeba by powiedzieć, Polski. A wśród nich i najlepszym sportowcem gminy Zbąszynek Anno Domini 2010 została Angelika Dziurla.
Angelika Dziurla, najpopularniejszy sportowiec 2010 roku.
Prosimy do mikrofonu.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że zdobędę ten tytuł.
Wielkie brawa, proszę Państwa, na pewno to jest wzruszenie dla Angeliki.
Bardzo bym chciała podziękować wszystkim, którzy na mnie głosowali, a w szczególności moim rodzicom, którzy bardzo mnie wspierają i mnie dopingują.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.